Witam was, moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Croc Legend of Gobbos. Tak, wracamy sobie do naszego krokodyla. E, pomiędzy nagraniami, słuchajcie, jak widzicie, nadrobiłem tam ten e, poziom, co go nie zapisałem, jakaś taka pierdoła. Tak, a poza tym e, już wam tutaj pokazuję. O, jak widzicie, mam trzydzieści dwa życia. E, jest to związane z tym, że e, wróciłem się na te pierwsze, pierwsze poziomy e, z Gobbosa, te jeszcze te trawiaste, i tam sobie parę żyć ponabijałem w ten sposób, żeby, no, żeby ich mieć po prostu więcej. Więc na, na ten moment mam ich trzydzieści dwa, myślę, że na najbliższe poziomy to starczy, a potem się zobaczę. Tak, e, teraz tak. Musimy iść tędy, tak, bo to nie, bo to już moje drugie podejście do nagrywania, bo w pierwszym próbowałem przeskoczyć z tej platformy na tamtą, a się okazało, że się nie dało. I w międzyczasie odkryłem coś takiego, że jak tutaj spadniemy, poczekamy, to wylądujemy na zaczarowanej platformie. <laughs> Uuu, co my tu mamy? Jakąś zjawę tam widziałem. Już wiem, co to było. Nie. Dobra, udało mi się nie oberwać. Dobra, to czekamy sobie tu, poczekamy, aż ta piaskowa burza sobie przeleci. O. No i możemy stąd wychodzić. I w sumie fajnie i mamy w ten sposób już trzydzieści pięć żyć, moi drodzy, więc jest jeszcze lepiej, moi drodzy, tak. <laughs> Cieszymy się z tego. Dobra, udało się. No i lecimy. Lecimy na balonie. Tak, teraz czeka nas spinaczka na jakiejś wieży jak w Shreku. No. Łop. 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 <laughs> Łopa Gangnam Style? <laughs> Nie, to już nie te czasy. Gangnam Style to już dziesięć lat temu było. <laughs> Dobra. Nie wiem, czy tam była jakaś platforma, ale podejrzewam, że nie. Idziemy dalej. Aha, dobra, to jest jednak dalej. <laughs> Mówię, co wyrzuciło mnie z powrotem? Mm. <laughs> O nie, już widzę, na czym to będzie polegało. O właśnie, te będą nas tłukły. Nie za bardzo będziemy... A, ale co one takie roz...
Jak mi się udało to pominąć, to ja nie wiem, ale cieszę się, że się udało. Skaczemy po ten klucz. No dobrze, no. Ryzyk fizyk. Ale się udało na szczęście. Dobra, chodź. Uhu. Zwracamy do pustynnych podziemiów. Aha, się domyślam i tam się platformy otworzą. No tak, no logiczne, no bo przecież w inny sposób to wszystko, co tam jest, tracimy. Chyba stąd da się... Tak, tu. Plum, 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 plum. Dobra. No i życie zaraz gdzieś tam oberwę i wszystko to, co tutaj jest, stracę, więc... <laughs> Croc, mógłbyś tą kamerkę przestawić jak, jak na człowieka przystało? Czy nie? Widzę, że nie. Ja nie będę kombinował, bo mi spadnie. No. Dobra. Znowu. No obróć się całkiem. Dobra. Załapała. Znów ten sam kłopot. Dobra, podjedź trochę wyżej, bo się boję, że w tą smołę wpadnę. Mam tyle klejnotów, żebym teraz nie chciał. Mm-hmm. To za proste. To musi być jakiś haczyk. Nie pchaj, tylko wciskaj. I co nam to dało? Bo ja nie widzę. Coś tam mam doskoczyć? I wszystkie klejnoty poszły. A idźcie w czortu mater. No da się jednak. O, mumia.
No nie wierzę w to, Croc. Kup się chłopił troszkę. Dobra, najwyżej tu, tak żeby mieć po prostu jakiekolwiek kryształy, bo widzę, że nie ma sensu i zbierać jakiejś nie wiadomo jakiej ilości, bo tylko giną i, i się tracą. Dobra, idziemy stąd. Chyba że... Czekajcie. Bo w którymś z tych... Coś ty zrobił, ośle! Najprawdopodobniej w tym... No właśnie, będzie kryształ. To też sobie bonus odblokujemy. Hmm. Nie. Ale jednak czasem jest tak, że wiecie, yy, jakaś platforma jest ustawiona w ten sposób, my mamy ją niby przesunąć, ale w miejscu, gdzie ona jest, jest coś ukryte dodatkowo. Yy, Jeszcze bliżej według mnie. Jeszcze, jeszcze. A! Teraz trzeba czekać, aż wynurzy. No super. Dobra, nieważne. <laughs> Pewnie trzeba podskoczyć w miejscu, żeby ją ten kryształek zgarnąć, a to na pewno jest kolorowy. No, mówiłem. Pff. Ale nie ma tego złego, przynajmniej mamy życie. Dobra. No chyba ktoś sobie jajca robi. Jak ja mam, przepraszam, to zrobić? I...
Pytanie, czy one się bujają nad platformami, czy pomiędzy. A jak pomiędzy? No nie. I co? I będziemy to tak przechodzić piętnaście razy. To nie wierzę w to. No. Zu. Dobra. O, dzięki ci, panie. <laughs> Udało się, całe szczęście się udało. Nie wiem, czy ja tu chcę wchodzić. Aha, znowu ty. Dobra, skupiamy się, skupienie, skupienie, moi drodzy. Żeby więcej tych żyć nie tracić. O. Dobra, ile mamy tych kryształków, to mamy. No, nawet nie najgorzej. <laughs> I spadamy stąd, Jezu, nie. Ta końcówka to była dramat, po prostu dramat. Widzicie, prawie dziesięć żyć straciłem.
Ile mamy nagrania, bo nie widzę, szesnaście minut. Dobra, moi drodzy, to lecimy sobie jeszcze z tym poziomem. Zobaczymy, co nas tu czeka, bo coś czuję, że po kolejnym, po tym nagraniu też mnie będzie czekało nabijanie sobie żyć. Dobra. Zajrzyjmy tu. Ja chyba nie chcę. <laughs> Po namyśle stwierdzam jednak nie. <laughs> Tu jest zamknięte. Jak nic, musimy iść tu. A tu będzie gdzieś tam klucz, nie? Gdzieś tam będzie. Pytanie gdzie? To nic tu więcej nie ma? Się nie opłacało ryzykować, naprawdę. A jeszcze tam na górze ktoś łazi. Dobra, nie, nie, nie. Ja już chyba nawet yy, bonusów mam dość. <laughs> Nie wierzę w to. Wyjdź mi z tego. Ale ja tu się nie dostanę. No, widzicie, tam jest przycisk. Nie trzeba go... No, klepnąć. A, tu można się wspiąć. Dalej. A, dobra. <laughs> No chyba... To jest ekspres. Idź mnie stąd. Żem przeleciał. No i co, i tyle? A gdzie duży klucz? Nie mówcie, że jednak jest tam, gdzie, gdzie ja pierwsza weszedłem. Weszedłem. No na to wygląda. Ja...
Chyba że ty masz. Nie. No dobra, jednak musimy tu wejść. Ale nie widzę tego klucza tu nigdzie. Dzięki. No pff. Ale mnie to się opłacało. A, tu jest. Jednak niepotrzebnie tu latałem. Dawaj. Dobra, masz. Uwal- uwolnię cię. W drodze wyjątku. Nie. Już chyba wiem. Nie wiem. Są świetliki. I słuchajcie, z tymi świetlikami jest taki motyw, że to trzeba przejść jak najszybciej. Bo jak się nie będziemy starali tego przejść jak najszybciej, to nam zgasną i tyle będziemy widzieli. No i jeszcze poszedłem nie tam, gdzie trzeba. Nie. <laughs> Jezu, ale ja bręczę. Normalnie stary dziad zrobił ze mnie normalnie. Nic tylko by bręczał. Blęczy i blęczy i blęczy. Pff. O, dobra. <laughs> No, poszczęściło mi się chociaż. No. A. A, że jeszcze nie jest tak łatwo, co? Aha, dobra. <laughs> Tym razem to ja się wyrwałem. Dobrze, że tu są diamenciki, bo się przydadzą. Bo jak ten mnie trzasnął, to wiecie. Ja wolę to przejść górą. O, pff, ja mam tu przeskakiwać. Chyba że nie muszę. Ej, nie. To jest... Spróbujmy tak. A nie, dobra, dobra. Już się cieszę, bo już byłem pewny, że tu trzeba będzie tą galaretką przeskoczyć tak, żeby trafić tą platformę. Ona jest do tego, nie? Żeby tu wrócić. Tak. Dobra, teraz sobie możemy... No.
Dobra. Jeszcze troszeczkę, bo się przydadzą. Hmm. Dzięki. No. Liczyłem, że będą tu kryształki. Powiedzcie, że tu są jakieś... O, chociaż tyle. Co to? Zejście do piekła? <laughs> Nie. Nie ryzykuję. I tak nie odpalę tych yy, dodatkowych poziomów, więc nie widzę sensu, żeby się tutaj zanadto męczyć. Jednego. A ty co tak daleko przelatujesz? Pozwolił ci kto? Widzieliście bezczelnego? Dobra, jak już tu jestem, odpalę to. Teraz? Dobra, nie to nie. Mogłem się domyśleć, że to będzie Gobbos. Dobra, nie mamy jednego kryształku, więc no niestety sobie tutaj nie wejdziemy, więc moi drodzy, nie ma co. Bijemy w gąbki i wychodzimy stąd. <laughs> Tak, taka rymowanka deonowego. Dobra, moi drodzy. E, myślę, że na ten moment to zupełnie wystarczy. Mm, martwi mnie, że bossa ostatnio nie było, ale chyba będzie tu. Cactus Jack Ranch. Tak, to chyba będzie tutaj, będzie jakiś bossik. Aha. I nie wiem, czy to nie będzie już, y, słuchajcie, końcówka. Aha. A będzie boss przed zakończeniem wyspy, moi drodzy. Dobra, ale my sobie tego bossa zrobimy w kolejnym odcinku. A na ten moment dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia jeszcze niebawem w kolejnym. I na razie, pa pa. I tym razem zapisz. <laughs>